Siema, jestem Drewniany, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić tekstur packa. Jakby to jest całkiem łatwe. Pierwsze co robimy, tworzymy folder, jakby. To jest najważniejsze, żeby stworzyć folder. Z tego się nie wejdzie. Potem wchodzicie w procent data procent. Kropka Minecraft. I tu szukacie versions. I wchodzicie w zależności jak, na jaką wersję chcecie texture pack. Ja na przykład chcę na jeden dziewiętnaście dwa, więc wchodzę. Najważniejszy ten. Kliknij wypakuj do. Czekaj. Dobra, teraz. Wypakuj do. To się wypakowuje. Najważniejsze, żebyście nie klikali tego X-a, bo <laughs> coś tam może się nie załadować i będzie już zepsute. Się tam wypakowuje. I wchodzicie w ten folder. Assets. To macie, macie assets. I czekajcie, bo już nie pamiętam. Tak. Bierzecie te assets do swojego foldera. Następnie tutaj wchodzicie jeszcze raz w Minecraft i tutaj Resource Packs. Na przykład macie jakiegokolwiek texture packa. Jakiegokolwiek. Ja mam tu fajną ikonkę. To sobie kopiujecie tutaj. Tak samo jak to. Pack kropka M C meta też sobie kopiujecie. I macie takie coś. A. Do tego polecam wam albo paint kropka net, albo Gimpa. Jakby obydwa są darmowe, a naprawdę są dobre na piksele. Painta totalnie nie polecam. Chcecie sobie zmienić ikonkę, odpalacie sobie to pack kropka P N G, co tutaj macie.
Ja sobie zrobiłem fajną. Trochę przybliżacie kontrolem i scrollem. I możecie sobie wszystko pozmieniać, tylko pamiętajcie, żeby tu rozmiar jeden przecinek zero zero było. I tutaj ten, wchodzicie w Assets, Minecraft, Textures i tu macie wszystko. Ja najpierw wam pokażę itemy. Macie tutaj wszystkie itemki w grze, tak naprawdę. I uznajmy, że chcę sobie zmienić diament. Mamy diament. Tylko pamiętajcie, że na diamentowe części nie działa czerwony. Ale na diament działa. Więc zrobimy na przykład takie tam. Zrobimy na przykład jakiegoś fałdolca czy coś, nie wiem. Tak dla przykładu. <laughs> Zrobię fałdolca z tego diamenta. Lol. Czekaj. Muszę tutaj zmienić, zwiększyć gumkę. Teraz. Biorę to, zmieniam znowu na jeden piksel. Tylko tak. Ja zrobię cięcie, jak zrobię to ten. To wam pokażę. Uznajmy, że to jest fałdolc, jakby. I tutaj ten. Tutaj klikacie. Czekaj. Nie, nie edycja, tylko plik. I zastąp diamond kropka P N G tutaj mam. Po prostu zastąp coś tam, coś tam. Sobie jeszcze raz wejdę tutaj. To patrzcie. Widzicie to? Szkoda, że nie da się bardziej przybliżyć. O, jak oddalę, to lepiej widać nawet. Dobra. Czekajcie, bo ja za wysoko wziąłem. O, widać. Odpalajcie sobie Minecrafta. Ja będę chwilę odpalał, więc czekajcie chwilę na mnie. A! I bym zapomniał.
Lepszy skrót to jest Windows R na wpisywanie procent update procent. Teraz wyczyściło mi historię, dobra, nieważne. Kropka Minecraft i do Resource Pack sobie to bierzecie. Czekaj, bo... A, mam utworzonego w Gimpie. Przenoszę. Dobra. Ten świat już się tworzy chyba pięć minut, ale zawsze się szybciej robić, dobra. I uwaga. Mamy diaksa. Musimy najpierw odpalić naszego teksturpaka. Działa. Nasz teksturpak działa. Możecie tak samo zrobić z innymi itemami. Ale uwaga, z setem jest problem. To jest ważne. Z setem jest problem. Znaczy, że wam nie powiem tego, jak to zrobić. Ja na przykład zrobię hełm jakiś po prostu. Mam gimpa. Przykład robię taki ten. Taki fajny hełmik robię. Ja tutaj pozmieniam. O. Takie coś jest git. Tylko że trochę ciemniejszy może ten kolor dam. Hmm. Wygląda jak ten sam, ale jest ciemniejszy. W gierce to ma różnicę. Zastąpiamy. I teraz sposób F trzy plus A? Nie. Czekajcie.
O, F trzy i T. Możecie po prostu nie wywalać i włączać tego teksturpaka, tylko tak zrobić. F trzy plus T. Sposób. I teraz patrzcie. Działa. Porównajcie sobie te dwa itemy. No widać różnicę, prawda? Jeszcze dam item frame'a. O, ewidentnie, widać różnicę. Ale patrzcie, co się stanie, jak się założy hełm. Jest zwykły. I muszę wam tu pokazać, jak to zrobić. Jeszcze raz idziecie do Textures i... Czekaj, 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 czekaj. Models. Armor. Diamond Layer jeden. A, Diamond Layer dwa. To ten. Te Layer dwa to zawsze są spodnie. Patrzcie. Tu są tekstury hełmu. Patrzcie, co ja tutaj robię ogólnie. Koloruję tak, że zostają te części. Te części to części seta. Obramówki znaczy tego. Teraz biorę stąd. Klikam Ctrl, przytrzymuję znaczy. I klikam lewym. Idę tutaj. I koloruję. I teraz zastąp. W ogóle ja nie mam pełnego ekranu, lol. I teraz F trzy T. Ładuje się. A z łukiem to, to jest trudno zrobić, bo trzeba trzy łuki pokolorować. Ale patrzcie, jak to świetnie wygląda, nie?
Po prostu patrzcie, jak to świetnie wygląda, nie? Jest taki jednokolorowy, tak jakby. I teraz z fałdolców. <laughs> Tak. Te, te odcinki będą ciągle dziwne. Z fałdolców będę mógł skraftować jednokolor, jednokolorowy, tak jakby hełm. W blokach też możecie mieć problem. Widzicie blok? Kurde. Blok na samej górze jest. Patrzcie, tu macie na przykład ten dół, dół akacjowych drzwi i góra akacjowych drzwi. Albo tu macie na przykład wszystkie strony ula, wszystkie strony tego, jak to się nazywało? Wiecie. Prawda? Mm. Czekaj. Co? Co to niby zmienia? Czemu to jest kropka P D G kropka M C meta? Patrz. A! To chyba jest ze wszystkich stron ognisko. A nie, to jest dół. Kilka razy dół, lol. Patrzcie. Tu macie wszystkie animacje ognia. I według mnie najlepsze. Klikacie sobie G U I. Tu macie na przykład kontener i tu macie wszystko. Advancement, taki git. Tu możecie nawet co sobie zmienić. Nie wiem, co to zmienia, ale dobra. Co to jest za malusieńkie? Niby. O, icons kropka P N G. To nas najbardziej interesuje. Patrzcie. To jest wszystko normalne.
Ja tu zmieniam takie ikonki, które pokazują pin gracza. Jeszcze to bym zmienił. Samo to niebieskie, bym zrobił to w jednym kolorze po prostu. Kurde. Tylko nie będzie widać na single, ale na multi będzie widać. Tylko się zastanawiam, co to jest. To jest boss bar. To jest naprawdę ciekawe. Ale to jest pasek skakania konia. Jest naprawdę dziwne, że to tutaj jest. A to co to kurde jest? Czekaj, to jest celownik! Ja nawet nie wiedziałem o tym, że da się zmienić celownik. Tylko muszę to w dobrym miejscu zrobić. Zrobię na przykład taką strzałeczkę. Czekajcie, czekajcie. Czy to... Jak... Czy to zmieni mi celownik? Bo nie wiem. Czekajcie. Ja mam customowy. Nie zmieniło mi. Nie wiem, co to zmienia. Czemu tu dali ikonkę efektu siły? Tego ja nie wiem.
No to tak zmienił, że... Kurde. Że to jest niby gotowe. To jest czerwona, tylko tu dam taki bardziej bordowy. Tu dam taki lime. Wiecie. Tu dam to. Będzie ciemniejszy. Ale według mnie to dobrze wyszło. Działa! Nigdy na przykład na tą brzozę. Co jest? Ej, jestem pod wrażeniem, że to działa akurat. Nie spodziewałem się. Tylko nie widać tej zmiany koloru prawie. Ten to się wyświetla go szary, tak. Jak walę w trawę, to to jest dobrze. Czekajcie. Coś, co się dłużej ładuje. Ale fajne, nie? Gdzie się patrzy, to zmienia kolor. Zde. Ale tu to pięknie widać, nie? Mam pomysł. Zestrefuję owce z łopaty. Czekajcie, czekajcie. Lol.
Czyli ten celownik, już wiem, na co jest ten celownik. Patrzcie. Nie zmazało się do końca. Ej, zresztą to jest ładne. Wygląda jak taki wykrzyknik tutaj. Patrzcie, pod tym paskiem ataku. Dobra, to będzie tyle na dzisiaj. Siema.